Szanowni Państwo, poezję nie tylko powinniśmy czytać, ale powinniśmy o niej także rozmawiać. Dziś w sytuacji, kiedy spotkania literackie nie odbywają się z wiadomego powodu, mamy epidemię koronawirusa, podlascy twórcy literatury, poeci i poetki nie mają szansy na spotkanie ze swoimi czytelnikami, widzami, słuchaczami. Dlatego Stowarzyszenie Szukamy Polski, realizując projekt Poeci w sieci, zaproponuje Państwu 8 rozmów z twórcami poezji z naszego regionu. Dzięki temu poeci i poetki będą mieli szansę opowiedzieć o swojej twórczości, o książkach, które właśnie się ukazały, o planach wydawniczych na przyszłość, a także może o wierszach, które zostały napisane w czasie epidemii koronawirusa. Filmy, które dla Państwa zrealizujemy, będą do obejrzenia w mediach społecznościowych, na stronie poeciwsieci.pl oraz na naszym kanale na YouTubie. Zapraszam jako prowadzący rozmowy z poetami i poetkami w imieniu swoim, autorów i w imieniu organizatorów projektu Stowarzyszenia Szukamy Polski.
Projekt Poeci w sieci dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci. Partnerami projektu są Książnica Podlaska, Wydział Filologiczny i Kolegium Literaturoznawstwa Uniwersytetu w Białymstoku oraz Klub Czytelniczy Ex Libris.